Październik, branża odstraszaczy owadów, sezon właśnie się skończył. Sprzedaż spada, a większość sprzedawców chce tylko przeczekać do wiosny. A my? My właśnie zaczęliśmy współpracę. Nadzieja była niewielka. Dwie z trzech kategorii były już po sezonie. Asortyment był ograniczony, ruch niski i pojawiało się jedno kluczowe pytanie. Czy w ogóle da się jeszcze coś z tego wyciągnąć? Zamiast paniki był plan. Miejsce chaosu zajęła strategia i choć można było walczyć z wiatrakami w uśpionych już w tym sezonie kategoriach, my skupiliśmy się na porządkach, optymalizacji i pracy tam, gdzie można było jeszcze powalczyć. A wynik? Okazał się lepszy niż wcześniej w sezonie, kiedy klient działał na trzech kategoriach jednocześnie.
Aktualnie listopad czy tam październik to nie są miesiące, w których powiedzmy jest sezon na produkty, które sprzedaję, a mimo to można powiedzieć, że jakby jakąś tam rekordową powiedzmy sprzedaż miałem w tych miesiącach względem poprzednich miesięcy.
Ten case pokazuje, że nawet kiedy sezon już się skończył, da się wygrać, jeśli wie się, jak walczyć. Brzmi ciekawie? Cały materiał z dokładnymi liczbami, pełnym omówieniem działań i opinią klienta znajdziesz na naszym kanale.